Od dwa tysiące dwudziestego piątego roku Grupa B P realizuje nową strategię, którą nazywamy Reset B P. Strategia ta ma na celu przede wszystkim optymalizację bieżącej działalności, redukcję kosztów oraz tak zwany powrót do korzeni. Jeżeli chodzi o inwestycje, to przede wszystkim wracamy do inwestycji w upstream i mówimy tutaj o wydatkach rzędu dziesięciu miliardów dolarów rocznie do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku na rozwój wydobycia ropy i gazu. Jeżeli mówimy o segmencie downstream, mówimy tutaj o przeglądzie portfolio, który ma na celu zachowanie tylko i wyłącznie najlepszych i najbardziej zintegrowanych aktywów. Wszystko to zostanie okraszone selektywnymi inwestycjami w transformację energetyczną, jednakże w zakresie i w skali mniejszej aniżeli do tej pory. W trakcie pierwszego półrocza realizacji nowej globalnej strategii B P, zwanej Reset B P, udało się osiągnąć całkiem dużo. Poczynając od wyniku finansowego na poziomie zintegrowanego zysku w wysokości dwa przecinek cztery miliarda dolarów. To jest najważniejsze. Tak? Jeżeli mówimy o działalności upstream, to po raz pierwszy od kilku lat doprowadziliśmy do zwiększenia wydobycia węglowodorów o około trzy procent do poziomu dwa przecinek cztery ekwiwalentu baryłek ropy naftowej dziennie. Dodatkowo kontynuujemy pracę nad poszukiwaniem węglowodorów i możemy pochwalić się największym od dwudziestu pięciu lat odnalezieniem ropy naftowej w Brazylii. Jeżeli chodzi o sektor downstream, to możemy tutaj powiedzieć o transakcjach zmierzających do przeglądu portfolio e, i mogę wymienić tutaj procesy sprzedaży naszych stacji benzynowych w Holandii, Austrii oraz rafinerii w Gelsenkirchen. Kontynuujemy również przegląd biznesu olejowo-smarowego Castrol. Największym wyzwaniem dla koncernu w dzisiejszych czasach pozostaje pogodzenie krótkoterminowych oczekiwań naszych klientów w zakresie dostaw węglowodorów z długoterminowymi celami związanymi z transformacją energetyczną. I tutaj powstaje pytanie, w jaki sposób możemy pogodzić te dwa ze sobą pozornie sprzeczne biznesy. Jednakże my widzimy to w następujący sposób. Tylko i wyłącznie rentowne i przynoszące zyski segmenty downstream i upstream mogą zostać w przyszłości użyte jako katalizatory i mechanizmy finansujące inwestycje w transformację energetyczną. Biznes B P w Polsce został wskazany jako jeden z kluczowych do realizacji nowej strategii B P. Poczynając od segmentu retail, gdzie obserwujemy ciągły wzrost popytu na paliwa silnikowe i planujemy dalszy, aczkolwiek selektywny rozwój istniejącej sieci paliw. Będziemy również dalej inwestować w nasz biznes olejowo-smarowy Castrol, który jest jednym z liderów na rynku. Jesteśmy także bardzo zadowoleni z naszej współpracy z Saudi Aramco w zakresie dostarczania paliw lotniczych. Największym wyzwaniem dla nowych władz koncernu B P w Polsce jest działalność w ciągłym procesie zmiany i turbulencje geopolityczne. De facto od dwa tysiące dwudziestego roku mamy do czynienia z zarządzaniem kryzysowym, począwszy od wybuchu epidemii COVID, skończywszy na wojnie w Ukrainie. To wszystko spowodowało rozchwianie rynków energetycznych w Europie, tym samym naszej bieżącej działalności. Dwucyfrowa inflacja w ostatnich latach przełożyła się również na wzrost naszych kosztów, w związku z tym będziemy skupiać się na optymalizacji istniejącego biznesu, tak aby każda stacja paliw była tutaj rentowna i to pozostaje naszym podstawowym priorytetem, ale nie zapominamy o transformacji energetycznej, dlatego w przyszłości rozważać będziemy selektywne inwestycje w ładowarki na stacjach paliw oraz będziemy pracować nad dalszym rozwojem naszego biznesu Lightsource B P, to znaczy spółki rozwijającej fotowoltaikę.